Witajcie, zapraszam do rozkładu o miłości, o związkach, o relacjach, o tym wszystkim. Witam wszystkie królowe, bo dzisiaj będzie dla królowych. Królowo, co u Ciebie w miłości? Co w tej miłości? Trzy opcje mają królowe. Perfumy, pomadka, pudełeczko. No, wszystkie królewskie bierzecie sobie jedną. Pamiętamy, że rozkład jest ogólny. No, więc nie trzymamy się tego tak kurczowo, nie na siłę. No, weźcie to tak z dystansem, bo to jest dla ogółu, więc niekoniecznie to tak z Wami wszystko będzie rezonowało, bo to tak mm, raczej nie jest możliwe. To tak jest możliwe w rozkładach indywidualnych, prywatnych, ale no w takich to ciężko. Dobrze. Zaczynam od perfum. Co w tej miłości dla tej grupy u królowej? Co do królowej? Królowa myśli, zastanawia się bardzo nad czymś. Tutaj w najbliższym czasie będzie miała jakieś głębokie przemyślenia, e, ważną, nie wiem, decyzję do podjęcia i z tym wszystkim ból głowy, bo to może być tak. Albo coś rozważam sobie, czy coś skończyć, czy zakończyć, czy się uwolnić, czy pofrunąć, bo bym tak chciała. W sumie to chciałabym jakiejś wolności, chciałabym jakiejś takiej mm, energii, która dodaje mi skrzydeł. Ta energia jest na horyzoncie. Możesz urosnąć, możesz polecieć, e, bo takie są e, perspektywy. Tylko mm, jest kwestia tego, jak ty sobie poradzisz w jakiejś napiętej sytuacji. Jakiego dokonasz tutaj wyboru, jaki zwrot akcji, bo potrzebne będzie Twoje działanie, potrzebne będzie Twoje opowiedzenie się za czymś albo za kimś. Nie masz tak, że, że nie masz wyjścia. Masz wyjście, musisz to wiedzieć. To nie jest sytuacja bez wyjścia. Cokolwiek zrobisz, pójdziesz jakąś z dróg, cokolwiek nie postanowisz, ale ty chcesz zastanowić się bardzo głęboko, bo jesteś myślącą osobą i mądrze myślącą. I tutaj jest takie mm, zagłębienie się bardziej w to, w to coś. Przeanalizowanie też jakiegoś może aspektu materialnego, czy jakichś dokumentów, czy no wiecie, o takiej sprawie bardziej bytowej, czy jakiegoś bezpieczeństwa.
No i tutaj mam takie, mm, takie pięć minut najbliższe, w którym będę myśleć, będę się zastanawiać, ale to też mnie pochłonie, to też mnie zaangażuje. Tak jakby ważna zmiana miała się zadziewać w Twoim życiu w, w jakimś najbliższym czasie. Być może to już się zadziewa, ale to ja nie chcę podejmować żadnych decyzji, żadnych ruchów wykonywać gwałtownie, pochopnie. Aczkolwiek wiem, że są tutaj też inne osoby w to wszystko zaangażowane, dotyczy to też kogoś, nie tylko mnie. I tutaj może, może nie być łatwo, może będę musiała się tak spiąć, mocno zmobilizować, zaprzeć w sobie, aby wykonać jakieś działanie. Jakby nie było, coś będziesz wykonywać, coś będziesz, będziesz robić, nie będziesz spała, nie będziesz tutaj jakaś bierna, tylko najpierw się nad tym zastanowisz. Królowa też ma gdzieś człowieka, który ma wielki dylemat w związku z królową, bo on nie wie, jak sobie poradzić w tej całej sytuacji. Martwi go to, co zrobi ona, jak się ona zachowa, co ona powie, to co tutaj zdecyduje. No, jak i też nie wie sam, co, co z tym wszystkim począć. Mogą być takie energie jakiegoś dystansu, jakiegoś takiego trochę ograniczania kontaktu, bo jest potrzeba, ażeby coś w spokoju pomyśleć, może zdrowiej będzie oddalić się od siebie, więc ten ktoś mógłby przebywać od ciebie w jakiejś separacji przez chwilę. A to nie dlatego, że nie chciałby być z tobą, tylko że sprawa jest poważna. I on traktuje to bardzo poważnie i tutaj tak się nad tym przychyla, pochyla, bo to też jest trudne, on też w tym wszystkim w jakiś sposób uczestniczy, tu jest też zaangażowanie w to i to jest też takie mm, próba opracowania, nie wiem, jakiegoś planu albo sobie w głowie ułożenia e, czegoś tego, co, co teraz powinienem zrobić, jako, jak się zachować w tej całej sytuacji. Wszystko to stawia Was przed pewnym dylematem, ale to nie jest tak, że, że będziecie wiecznie siedzieć tylko i myśleć, tylko tu po prostu będą się toczyły działania swoim tempem, stopniowo będą podejmowane ruchy. Także dużo tutaj się dzieje i są takie energie takich przełomów, takich um, prze, przeforsowań, być może pewnych decyzji, pewnych ruchów, które przez pewien czas gdzieś tam były takie zastygnięte, oddalone, bo myślałem, to teraz jakby to wszystko będzie nabierać tempa i rozruchu w najbliższym czasie. Tak jakby się ważyły jakieś losy rozstrzygnięcia pewnej sprawy. No, to tak ogólnie. Dobrze, teraz pomadka.
Co dla tej grupy królowych? No królowo, ty to jesteś po prostu w swoim żywiole w najbliższym czasie. Bierzesz, łapiesz, sięgasz. Królowa idzie po miłość. Królowa po prostu, no ona będzie się tutaj cała upajać miłosnym nektarem. Królowa jest po prostu gotowa, gotowa do drogi, gotowa na nowy początek, gotowa brać, żyć, czerpać przyjemność, kochać, wibrować wysoko. Bardzo fajne energie są przed tą grupą. Tak jakby się budzi nowa era, królowa się rozbudza, wybudza się z czegoś, nie wiem, spała, chorowała, gdzieś była w jakimś innej energii, w innym życiu, w innym jakby wcieleniu takim duchowym, energetycznym, to ona teraz, to nie, teraz to ja dopiero zacznę wiedzieć. Wiem, że żyję. Ja wiem, ja czuję, ja się coraz lepiej czuję, królowa rośnie, królowa puchnie, królowa jest coraz bardziej taka pewna siebie, dynamiczna, seksowna, piękna. Emanujesz kobiecością, tak jakby wiosna ci sprzyja, wszystko zaczyna być takie kolorowe wokół ciebie, na tobie, twoje ubrania, twój wygląd, wszystko tak jakby mm, jesteś szczęśliwa, pełna energii, bardzo dobry czas, nowy, nowy zastrzyk, dostajesz tutaj takiego dopalania, takiego zapłonu, przychodzą do ciebie bardzo um, fajne energie nowych początków, takie zwiastuny, tak jakby ta wiosna, ona obfitowała w wiele szans, możliwości na to, że będziesz miała wiele przygód. Będziesz sobie tutaj selektywnie do tego podchodziła, co ty chcesz, a czego nie chcesz, którą przygodę chcesz złapać, ale którą nie. Nie przegap czegoś, co jest bardzo ważne. Na horyzoncie masz miłość, masz um, propozycję um, bardzo od serca, taką czułościową, e, taką no bardzo e, emocjonalną, tak jakby to, jakby nie wiem, to jest takie w ciszy, jakby ktoś albo ci się wstydzi powiedzieć to, że ma do ciebie uczucia, albo je ma, gdzieś cały czas nosi, ty tak przypuszczasz, myślisz, ale nie jesteś pewna. No to ten ktoś ma do ciebie uczucia i tutaj tak, niektóre panie królowe będą miały wraz ze swoim odrodzeniem, mogą mieć odrodzenie relacji, w której już były, więc związek, jeśli związek, w którym jesteś, jest w głębokim kryzysie, w problemie, to będziecie go naprawiać, będziecie go upiększać i tu jest energia naprawdę dobrego tchnienia, lub też pojawia się osoba, z którą byłaś jakiś czas temu w związku i z, z, i z tą osobą może tutaj być taka energia rozkwitu miłości. Co by nie było, Jaka wersja by nie była dla Was, idzie nowe, idzie dobre, idzie odświeżenie, rosną Ci skrzydła, jesteś szczęśliwa, promieniejesz i jesteś cała w euforii, cała w skowronkach kwitnąca. Nie chce ci się spać, nie chce się jeść, ty byś tylko tak piła sobie tą wodę miłosną, ten nektar, ty byś tak tylko tym żyła, taplała się i cieszyła się. Serce stoi na baczność, cała w gotowości. Um, jesteś bardzo taka charyzmatyczna, um, chętna do, do przygód, do, do wszystkiego, także cokolwiek się tutaj zadziewa, królowa zamierza z tego korzystać, brać to i cieszyć się tym zupełnie jakbyś dostała, ja nie wiem, to jest takie dopalanie, taki zastrzyk, jakby ona się tak może obudzić pewnego dnia, że sobie myśli, przespałam tyle w życiu, po co mi to było, co ja tak spałam gdzieś. I teraz tak, czuję, przychodzi ta nowa energia, czuję, czuję, zadziewają się zmiany we mnie, zmiany wokół mnie i ona to wszystko bierze. I ona w to wszystko wchodzi, ona się z tego cieszy, raduje, to ją buduje, wzmacnia, królowa się odradza. Przepiękna energia, wystarczy. Bardzo dobrze dla tej grupy. I pudełeczko. Czekasz na jakąś rozmowę. Gdzieś jest um, miłość, tajemnica miłosna, e, dużo emocji takich um, skrytych, trzymanych, z, z takich um, schowanych gdzieś, skumulowanych. Ty jesteś, nie wiem, albo jesteś sama, albo masz takie poczucie e, samotności, ale jest w tym czymś pewna, jest jakaś taka gotowość na to, aby coś rozjaśnić, wyjaśnić, aby porozmawiać, żeby się skomunikować, żeby tutaj e, przyszło em, takie zrozumienie, akceptacja, pewne mm, oświecenie. Możesz e, oczekiwać mm, jakiejś prawdy, mm, klaryfikacji, e, szczerości, wyznania tajemnicy, wyznania uczucia. Mężczyzna, mężczyzna jest niezdecydowany, mężczyzna się boi, mężczyzna nie chce ci powiedzieć o uczuciu, o tym, co w sobie ma. On będzie robił wszystko, obracał kota ogonem, zwracał swoją uwagę w inny sposób, rozpraszał energię, budził chaos. Będzie próbował odreagowywać, bądź na to przygotowana, niekoniecznie do, miło dla ciebie, zwracając uwagę otoczenia innych osób, bo on nie radzi sobie z emocją, jaka go łączy z tobą.
E, ty jesteś w takiej energii bardzo ustabilizowanej, świadomej, dojrzałej, konsekwentnej. On jest tym wszystkim zagubiony. Nie jest powiedziane to, że on jest młodszy, a ty starsza. Ale jeśli chodzi o tą relację, to jakby w nim tak zawrzało, zagotowało, rozrywa go od środka i nie umie sobie z czymś poradzić. Jest takim małym chłopcem, któremu e, przydarzyło się coś, coś wielkiego, coś bardzo um, znaczącego, szczególnego. Zjawiła się w jego życiu kobieta, bardzo dojrzała, bardzo taka wypełniająca, no niesamowite miejsce zajęłaś w tym mężczyźnie, w jego sercu, w jego umyśle. On nie chce ci pozwolić tam zostać, ale to nie jest tak, że on sobie obierze, wyjmuje ciebie. On, um, tu jest taka um, o, bardzo specyficzna sytuacja, jakby mężczyzna w, próbowałby stanąć na głowie, robić rzeczy, nie wiem, głupie, lekkomyślne, irracjonalne, cokolwiek, byleby od niej uciec. On tak bardzo chce uciec od ciebie, on tak bardzo chce się odsunąć od ciebie. To nie jest dla ciebie przyjemne, to nie jest sytuacja komfortowa, bo pomiędzy wami jest coś bardzo um, takie zamknięte, coś jest niepowiedziane, coś jest takie odgrodzone, trzymane gdzieś, um, zgłębione. Um, nie ma rozmowy o uczuciach, o emocji, o tym, co czujemy, co przeżywamy. Ktoś się wstydzi powiedzieć szczerze, co o tym wszystkim myśli, jak to czuje. Nie mam na to odwagi. Jemu się tutaj, mężczyźnie, mogłoby wydawać, że to jest niemęskie, to niemęskie jest tak zakochać się, no jakie to niemęskie i on nie umie sobie z tym poradzić. I takie jest jego um, myślenie w tej kwestii. Bardzo to nim rozdziera, szarga. On... To są takie nie, niefajne sytuacje. Bądź na to przygotowana, że możesz być ochlapana przez niego nieraz taką zimną energią, taką zimną wodą, bo, ym, bo w nim, w nim się zadziewa ym, taki, ym, takie napięcie, taki chaos. Tu jest taka burza emocjonalna, bardzo e, taka intensywna, ale on nie będzie temu nikomu o tym opowiadał, nie będzie pokazywał. To, co on sobą reprezentuje na zewnątrz, jest takim krzykiem e, wyzwalającym ten nadmiar, ten, tą intensywność emocji, którą nosi w sobie, z którą nie wie, co ma zrobić, bo on Nie za bardzo może sobie z tym w inny sposób poradzić. Nie wiem, albo tu jest jakiś trójkąt, albo jest no, sytuacja, że nie wiem, skomplikowana, czy może za dużo tych osób tu jest, może ktoś kogoś ma, nie wiem, no różne możecie mieć sytuacje. Generalnie nie mieści się to w jego, w jakiejś wytrzymałości, w jego głowie, jemu tam puchnie, pęka, nie, nie mieści mu jego umysł i on ma takie, mm, takie zachowania wobec niej nie, mm, niefajne, a, a kobieta jest naprawdę e, bardzo stateczna i e, gdzieś e, w pewnym sensie to rozumiejąca wszystko to, co się zadziewa, przepracowująca tą sytuację e, w wielkiej ciszy, e, ale ona uważa, że należy się jej jakaś komunikacja, e, coś bardzo ważnego tutaj zawisło gdzieś pomiędzy wami i to nie... To powoduje to poczucie dyskomfortu. Nie wiem, co macie, niepowiedziane, skryte, mm, emocjonalnie mocne. I ty tak stoisz, tak wyciągasz do niego rękę, tak tutaj wysyłasz mu mm, taką energię, która miałaby pomóc wam oczyścić się, pomóc wam znaleźć spokój, zrozumieć, nie wiem, dać sobie szansę w jakiś sposób to, nie wiem, zaakceptować, poradzić sobie z tym, czy jakoś to wyprowadzić na inną drogę. Ale on robi wszystko, byleby nie skorzystać z żadnej tej e, twojej propozycji, nie chce w ogóle twoich energii, on się boi na ciebie patrzeć. On, <laughs> to jest naprawdę to, to jest takie, że jakby on jakby ciebie widzi, albo o tobie myśli, albo musi gdzieś tam być w pobliżu ciebie, to tak jakby dostawał jakiegoś takiego e, porażenia i wnet, e, wnet u, um, uderza ze zdwojoną siłą w coś innego, w inne osoby, w inną sytuację, jakby próbując e, naładować swoje ego, takie, takie zranione, takie jakieś, nie wiem, ugodzone, niespełnione. Nie mogę sobie, on sobie nie może poradzić, tu jest mężczyzna za, mm, zagubiony, po, pochłonięty przez swoje ego i on, on cię krzywdzi w pewnym sensie mm, poprzez to, co się zadziewa, poprzez to, jak się zachowuje wobec ciebie. To nie jest fajne.
Ale to, to też jest dla Ciebie taka, mm, taka informacja, żebyś Ty po prostu to rozumiała, potrafiła to zaakceptować, pogodzić się z tym i iść dalej, bo, bo Ty nie możesz gonić za nim, nie jesteś w stanie e, zmusić go do niczego, nie jesteś w stanie go złapać, możesz tylko spojrzeć na to, zaakceptować to i iść swoją drogą, bo wiesz, przed Tobą to jest, yy, czeka na Ciebie słońce, czekają na Ciebie inne energie, zupełnie coś jest dla Ciebie bardzo pozytywnego, wiesz. Bardzo patrzysz za nim, odciąga cię, ciągnie cię gdzieś w jego stronę, ale ty nie patrz, nie patrz tam, nie pozwól, aby to już cię ciągnęło, bo przegapiasz słońce. Bardzo dużo mm, dobrych wibracji jest wokół ciebie, jeśli odwrócisz głowę w inną stronę, tam na, to wszystko jakby czeka na to, aż ty przejdziesz przez tą furteczkę. Zobacz, jak ty jesteś gotowa. Ty masz taką suknię, jesteś w pełni gotowa na to, aby przejść za tą furteczkę. Nie oglądaj się za niego, nie licz na tą komunikację, bo on nie ma siły, nie ma odwagi, nie czuje się mm, na tyle, mm, nie wiem, przygotowany albo nie jest na tyle świadom, jak ta komunikacja wasza byłaby ważna i pomogła tą sytuację, mm, nie wiem, jakoś naprawić, nie wiem, oczyścić, cokolwiek z nią zrobić. On nie jest w stanie tego zrobić w tym momencie. To nie jest tak, że na wieczność to jest, pamiętajcie, ale w tym momencie dla swojego własnego dobra obróć w głowę w drugą stronę, bo tam jest coś znacznie bardziej ci przychylnego, tam są inne energie, bo ta zimna woda, którą dostajesz od niego w twarz, yy, zupełnie jest ci niepotrzebna. Tam tak ciepło masz z innej strony, możesz iść do tego ciepła i ono tam cię będzie witało właśnie słońcem, kwiateczkami, taką przyjemną energią. Zupełnie są inne sytuacje, inne osoby na twojej drodze, ale ty tak y, chciałaś jakby mm, z czegoś się wywiązać i tak, nie wiem, tak czekając, patrząc, nie wiem, gdzieś w dal za nim, ale on cały czas od ciebie ucieka, więc nie patrz już w tamtą stronę, a zrobisz sobie po prostu sama dobrze, jeśli przestaniesz, przestaw głowę w inny kierunek. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.